Cześć, mam na imię Sylwia i moim hobby jest kręcenie filmików kulinarno-gastronomicznych, a także pokazywanie, że gotowanie i pieczenie jest bardzo proste. A dzisiaj będziemy robić filmik świąteczny i będziemy robić coś, co albo się kocha, albo nienawidzi, czyli śledzie. A tym razem to będą śledzie po kaszubsku. Nie wiem, czy naprawdę one pochodzą z Kaszub, ale tak się nazywają. Są to śledzie w takim sosie trochę pomidorowym, trochę cebulowym. Bardzo fajny, można je zrobić no tak naj-, najlepiej z tydzień przed świętami i przetrzymać w lodówce w słoiku albo w miseczce, bo wtedy one są najlepsze, czyli ta praca na święta nam się rozkłada, a mamy fajne, naprawdę super w smaku, oryginalne śledzie, które bardzo polecam zrobić, bo można kupić też takie po kaszubsku gotowe w sklepie, ale na przykład mi one jakoś tak nie za bardzo smakują z tego względu, że one są z octem spirytusowym, którego ja nie lubię. Ja dodaję do nich octu jabłkowego. Dobra, no to zaczynamy. Do zrobienia śledzi po kaszubsku potrzebujemy około pół kilograma matiasów. To są takie zwykłe matiasy z, z folii, nie jakieś tam na wagę, cudowne i tak dalej. Cudowne i, i tak dalej matiasy to są, to są śledzie takie tak zwane belgijskie, różowe, ale ich by się nie robiło w sosie, tylko zjadło tak jak są, bo są po prostu przepyszne, mięciutkie, a to są zwykłe matiasy. Potrzebujemy tak około trzech cebul, potrzebujemy tak z jedną czwartą szklanki oleju, pieprz, sól, trochę cukru, ziele angielskie, liść laurowy, trochę koncentratu pomidorowego, nie, nie pasaty, tylko takiego koncentratu. Opcjonalnie można dodać troszeczkę keczupu, jak ktoś lubi, ale to jak ktoś nie kupuje i nie ma w domu, to, to jest tylko opcja. I zaczynamy od tego, że kroimy, no wiadomo, grzejemy patelnię. Tak, tak chcę mniej więcej odliczyć, no bo tego oleju musi być troszkę więcej, ale też żeby nie pływało. I wlewamy tak z jedną czwartą szklanki oleju mniej więcej. I do tego kroimy w piórka około trzy średnie cebule. To wszystko jest tak troszeczkę na oko, bo zalewę jedni wolą y, bardziej ostrą, bardziej kwaśną, inni wolą łagodniejszą, y, więc no taki, to nie jest jakiś bardzo dokładny przepis, ale mniej więcej tak się trzeba sugerować. No i teraz kroimy w takie, tą większą to w takie pół piórka, mniejszą w piórka i rzucamy na olej i ją, tą cebulę podduszamy. Nie podsmażamy, tylko podduszamy, czyli ona nie ma być zbrązowiona.
W czasie, kiedy nam się tutaj cebulka dusi, pamiętajcie, że ona nie ma się podsmażyć, tylko poddusić, zmięknąć, to ja kroję śledzie. Śledzie kroimy w takie kawałeczki po prostu, żeby na raz pasowały do buzi, że tak powiem. Nie powiem Wam w centymetrach, ale no tak. Aha, i te matiasy, które teraz się kupuje w folii, można je leciutko opłukać, ale raczej ich się nie moczy, bo one będą bez smaku. Tych, tych, no, tych właśnie nowszych matiasów, że tak powiem, to nie są solone śledzie z beczki. One są w, ina-, w inny sposób konserwowane i naprawdę jak tam ktoś mówi, żeby je moczyć tam ileś, to nie, nie. Chyba że Wam się uda z beczki śledzie dostać, bo słyszałam, że gdzieś tam bywają, ale mi się dostać nigdy nie udało. Te jeszcze można lekko opłukać, bo one już takie słonawe są. Natomiast jak już komuś się uda dostać belgijskie, to je można jeść po prostu tak jak, tak jak się je dostanie, bo one są genialne. Dobrze, tutaj już nam, e, mamy pokrojone matiasy, cebulka nam pięknie zmiękła i powolutku dodajemy różne przyprawy i inne rzeczy do niej. Potrzebujemy tutaj tak ze cztery kulki ziela angielskiego, z pięć, tak na oko jak kto lubi. Potrzebujemy ze cztery liście laurowe. O, jeszcze jeden. Ze trzy cztery łyżki cukru. Dwa, trzy, ja dam tak trzy i pół. Dziś ze trzy łyżki octu, ponieważ to jest jabłkowy, on jest łagodniejszy, to chociaż ten jest nawet dosyć mocny, on jest sprzed dwóch lat, to ja dam cztery. O. I potem jeszcze spróbuję, może jeszcze dołożę. Zobaczymy. Damy takie najpierw trzy czubate. No, no tak dwie i pół, trzy spore łyżki przecieru, w sumie koncentratu. I zobaczymy, jak to się rozpuści. Może, może będzie trzeba dać troszkę więcej. Można też dać trochę keczupu, czy ostrego, czy łagodnego, tak bym powiedziała z łyżkę, ale nie trzeba. No i też doprawiamy pieprzem. Jak ktoś lubi bardziej pieprzne, to więcej, mniej to mniej. Jak tam lubicie. Soli nie dajemy z wiadomych względów. Matiasy są słone. Teraz już tylko to raz podduszamy i zalewę troszkę przez, przestudzamy, żeby nam ona nie ugotowała ryby po prostu, bo wtedy ryba się robi bardzo miękka. E, więc tą zalewę zostawiamy troszkę z boku, żeby nam przestygła i potem, e, nią zalewamy rybę. Pokażę Wam, jak to jest, ale chwilkę jeszcze odstawimy, żeby przestygła. Dobrze, zalewa nam się troszkę przestudziła, e, czyli nią zalewamy śledzie. Nie gorącą, żeby się nie zrobiły takie rozmemułane.
Śledzie ładnie mieszamy i najlepiej no, co najmniej na jeden dzień, a najlepiej tak na dwa, czy do słoika, czy przykryć szczelnie i do lodówki, żeby się ładnie... Ale mi ślinka cieknie. Ja kocham śledzie. Uwielbiam. Yy, I do, no, do lodówki, do słoiczka, żeby się ładnie przegryzły. To w takim razie rób, róbcie śledzie, a jak się pytacie, w jaki sposób podziękować mi za pracę, to proszę o łapki w górę, o subskrypcję, o komentarz. To wtedy mnie bardzo cieszy i też daje mi napęd do pracy. To na razie, cześć, pa!